Zadanie 18. Przekątne równoległoboku mają długości 4 i 8, a kąt między tymi przekątnymi ma miarę 30 stopni. Pole tego równoległoboku jest równe. No to zróbmy sobie rysunek. Rysujemy równoległobok. Tak jak nazwa wskazuje, mamy dwie pary równoległych boków. Raz i dwa. No i 4 i 8 to są długości przekątnych. Czyli no widzimy, jedna przekątna będzie krótsza. To niech będzie 4. Mamy 4. A druga przekątna jest dłuższa w równoległoboku. No i wynosi 8. 8. No dobrze, i wiemy, że kąt między przekątnymi wynosi 30 stopni. No to też sobie zaznaczmy. No to oczywiście ten kąt jest równy temu kątowi. Dlatego, że są to kąty wierzchołkowe, czyli połączone wierzchołkiem, a kąty wierzchołkowe są sobie oczywiście równe. No i teraz, żeby to zadanie policzyć, musimy przypomnieć sobie wzory na pole równoległoboku. I tak, w szkole podstawowej poznaliśmy jeden wzór, podstawa razy wysokość, ale z tego wzoru nie policzymy tego pola, dlatego że nie mamy ani podstawy, ani wysokości. Kolejny wzór, który poznaliśmy w szkole średniej, to jest ramię razy ramię razy sinus kąta między ramionami. Ale niestety my kąta między ramionami nie znamy, bo to jest ten kąt. Nie znamy tego kąta, więc tego wzoru też nie użyjemy. I trzeci wzór, który właśnie użyjemy, to jest przekątna razy przekątna razy 1 druga na początku. Czyli możemy sobie zapisać E razy F albo D1 i D2, nie ma znaczenia. Przekątne możemy nazwać D1 i D2 albo E i F. Ale w tablicach maturalnych jest D1 i D2, to niech będzie. D1 i D2 i razy sinus kąta między ramionami. Nie ramionami, tylko <laughs> między przekątnymi, czyli sinus alfa. No i ten kąt już znamy. Znamy przekątne, znamy kąt, czyli autor zadania podał nam te wszystkie trzy informacje, czyli podstawimy sobie do tego trzeciego wzoru. No i mamy P równa się, jedną drugą przypisujemy, przekątna 4 razy przekątna 8 i razy sinus 30 stopni.
Możemy tutaj już zacząć skracać. 2 razy 8 mamy 16, a sinus 30 stopni to odczytamy sobie w tablicach maturalnych. W dziale trygonometria mamy taką krótką, uproszczoną tablicę funkcji trygonometrycznych, że jest to wartość 1 druga. No i skracamy i mamy 8. 16 na pół mamy 8. Szukamy takiej odpowiedzi i zaznaczamy.